Dzień dobry, dzień dobry. Dorwałam jakieś misie. Care Bears to the Rescue Demo. I jak chcę wam się przełączyć na grę, to nie wiem co tam. Zaraz mi wyłącza dźwięk. Dobra, daj Enter, naciśnij Enter, aby rozpocząć. Co to jest? Usuń, wybierz, del, usuń. No dobra, pusty, to chyba nowa gra. Naklejki, ustawienia na liście życzeń. To jest na podstawie bajki z misiami. Tylko czy tu jest jakiś samouczek? Bo ja bajki nie oglądałam. Nie kojarzę przynajmniej. Co to jest? Jakieś 4 misie mają być. Łoskot, he, he, he. Wreszcie mój najlepszy, najgorszy plan jest gotowy. A tu co? To jest jakaś bajka, ewidentnie. <laughs> Zobaczmy, o co tu chodzi. Ło, jakie słodkie misie!
Ale bardzo głośno jest. Czekajcie. Czy gra ma gdzieś ustawienia, żeby sobie muzykę ściszyć? Nie ma. Nie da się wejść escape'em w nic. Czy to jest bajka do oglądania i czytania, czy ja tu coś zagram? Troskliwe misie. No ale co ja mam zrobić dalej? Czekajcie, to jakiś wstęp może był do tego. Świat pierwszy, kraina troski. Enter, wybierz. Co ja mam wybrać to? No nie wiem, dobra, daj enter. A co ja mam wybrać? Las przyjaźni. Enter. Co tu jest? Wybierz postać. Kim ja chcę grać? Gderkiem? No tu chyba nie mam za dużego wyboru. Ciśnij dowolny przycisk, aby dołączyć. Nie. E1. No dobra, muszę i tak tego wybrać, bo ja tu nie mam po prostu, no bo dobra, to jest wersja demo. Dobra, jest instrukcja obsługi do tego. Naciśnij space, by skoczyć. No to naciskam. I co? On ma iść do przodu gdzieś, czy co? Gdzie on ma iść? Mysz tu nie działa. O, strzałki działają, dobra. Ej, czekajcie, on ma tak jak... A co to jest? Musi tu wskoczyć. Platformówka.
Aha, muszę do góry tu wejść. Ale to by się joystickiem dobrze sterowało, wam powiem. A co on to zje? A to muszę przeskoczyć. Tu chodź, tu chodź. O! Naciśnij CTRL, aby użyć mocy brzuszkowego znaczka. Czekaj. Teraz mam użyć tej mocy brzuszkowego znaczka? Nie. Wygląda na to, że ścieżka kończy się tutaj, ale zobacz. Tam miał brzuszkowy symbol. Aha, gwiazdeczki szuka, tak? Napotkasz takie przeszkody, spróbuj trafić w symbol brzuszkową mocą. Ała, a niby jak? CTRL-em. Naciśnij. Co ja mam tu wejść gdzieś? Ej, czekajcie, zaczyna mi się to podobać. Punkt kontrolny osiągnięty. Idzie sobie, a te chmurkami? Ej! Bo ja myślę, że lepsze byłoby jakieś sterowanie, wiecie co? Jakimś iPadem. I co teraz? Brzuszkowa moc? A jak ja mam przez to przejść? Nie przejdę przez to. I jeszcze straciłam życie. Chciałabym jakoś górą przejść? Tu coś latało, czy mi się wydawało? Tam coś lata chmurka, ale... O, z tego muszę wskoczyć. O! Ty czekaj, bo ja się uczę sterować spacją i tym. Słoneczne serce. I co teraz? A tu. Ups. Chyba go ubiłam. Czekajcie, jeszcze raz. No ja się na takie platformówki nie za bardzo nadaję, ale... Co teraz? Naciśnij CTRL, aby użyć mocy brzuszkowej.
Chciałam iść dalej. Dobra, czekajcie. Punkt kontrolny osiągnięty. Tu już byłam. Gdzie mam iść tym ludzikiem? Jeszcze raz tam, czy... No nie, no bo tu jest koniec ścieżki, tu nic mu nie zrobię. Używając brzuszkowej mocy. Zepsułam misia. Ktoś mi powie, gdzie tam iść dalej. O, wróć! Nie wiem, o co tu chodzi, ale to jest dobre. W którą stronę, misio? Tam. Tam jest punkt kontrolny. Czemu to pokazuje w dół? Czekaj, młody. Właź tam. A tu? W dół? O, co to jest? Szczęśliwe serce. Co, mam ci użyć brzuszkowej mocy? Naciśnij Z, aby chwycić. A, to. O. Teraz do góry idziemy, tak? Ej, dobre to jest, słuchajcie.
To jest dla dzieci, ale to jest dobre. Czekajcie, ja muszę patrzeć, ile mamy nagrania. Co tam jest? Wesołe serce. Co? Hej, spójrz tam, co się dzieje? Co to jest? Co to jest? Złe kończyny położyły się... O, no. I utworzyły nowe stworzonko, które nas nie lubi. <sighs> Co, CTRL muszę go dziabać? Rozwaliła? Mogę wziąć? Ej, grzybek z tego został. Super. Co tu jest? Las przyjaźni. Poziom ukończony. Wow. Kontynuuj. Nie, no tą gierkę to ja sobie chcę kupić. To mi się podoba. Tu, tu, tu. I co dalej, to samo znowu? Czy coś nowego? Ej, tu już byłam. Czy ja mogę z tego wyjść? Wyjść? Ja nie chcę. Nie chcę lasu przyjaźni znowu. Pokaż. Czy tu jest jakaś inna opcja? Las przyjaźni. Tu coś już chyba nie. Co tu jest 2 na 19? Czy to coś tutaj jedzie? A jest! Tym się przesuwam. Gaj pór roku. Ej, słuchajcie, to jest dobre. Gderek. Tego nie zrobię. Aha, mogę jeszcze innym ludzikiem iść. Szybszy bieg. To ja chcę iść tym różowym teraz. Czy ja teraz dam radę iść różowym? Czy co to będzie? Idę różowym. To nie działa. O, ale działa tak. Ej, dobre to było. Ja to muszę mieć.
Nie, no słuchajcie, to jest mega. Tam jest koniczynka, na którą byśmy chcieli wejść. Jak to muszę... Czekajcie, od tej strony jakoś. Chodź tu. Tu. Ops. Jeszcze musimy wrócić po koniczynkę. Tak, musimy chyba koniczynkę najpierw pacnąć tym promyczkiem. Ło, jaka wielka. O. Oj, przepraszam, spadłem. Super to jest. Jeszcze raz. Aha. Punkt kontrolny. Okej. Au! Zgubiłam misia. Ubiłam misia, delikatnie mówiąc. Świetne, słuchajcie.
Oj. Dobra, <laughs> mamy 18 minut tego. Dobra, to jest gierka, którą ja chcę mieć. Ja mam tam gdzieś wejść wyżej. Oj, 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 oj. Dziękuję. O! No tam mi coś różowego chyba zostało, tylko nie jestem pewna. Czekaj. Tu coś jest. Siewka. Okej. Punkt kontrolny? Tak. Gaj pór roku. Poziom ukończony. No mega to jest, słuchajcie. Dobra, nie będziemy tu więcej już spoilerować, grać. To jest pewnie kolejne złota jesień i co tam jeszcze? Aha, bo to jest koniec, kamienny zachód słońca.
Ej, super, to jest dobra. Na tym zakończymy sobie na razie. <laughs> Ja sobie tę gierkę wrzucić na listę życzeń. Chociaż czekajcie, świetna jest ta platformówka. No. Dobra, moi drodzy, <laughs> dziękuję Wam za oglądanie. Przetestowaliśmy. Wiemy, że to jest mega fajne. Nie będę Wam tu spoilerować więcej, bo to jest po prostu urocza, słodkie to jest. I tyle. <laughs> Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!